Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie niejako kontynuacją poprzedniego dotyczącego sondaży. W ostatnim opublikowanym przeze mnie odcinku przedstawiłem 5 sondaży poparcia dla partii i badania były przeprowadzane na próbie około 1000 osób w podobnym czasie, przed wyborem Donalda Tuska na przewodniczącego Rady Europejskiej. Po tym czasie opublikowane zostały póki co 3 kolejne sondaże, a konkretnie po niecałych 2 tygodniach od jego wyboru. I ich wynik zaskakuje. Poza tym zaprezentuję w tym odcinku realne możliwości i próby wpłynięcia na wyborców. Pierwsze badanie. Znowu ibris, tym razem przeprowadzone dla Rzeczpospolitej i uwaga, przedtem było to 32% dla Prawa i Sprawiedliwości, 18% dla Platformy. Teraz jest, uwaga, 29% dla PiS, czyli spadek o 3 punkty procentowe i aż 9 punktów zysku dla Platformy. Nowoczesna 9%, Kukiz 8%, PSL 6%, SLD i Razem na granicy progu. I ciekawostka, Partii Wolność, o skrócie Korwin, wcale nie ma w tym sondażu, 0%. Porównania na tym screenie są ustosunkowane do badania również dla Rzeczpospolitej przez ibris z lutego. Nie jest brany pod uwagę sondaż dla onet.pl, czyli ten oznaczony numerem 1. Próba 1100 osób. Drugi sondaż ipsos dla OKO.press, PiS 32%, Platforma 28%, Kukiz dycha, Nowoczesna 8% oraz poparcie 6, 5, 4 i 3% osiągnęły kolejno partie PSL, SLD, Razem i Korwin. Brak danych o próbie. Trzeci, tns. Sondaż przeprowadzony 23 marca przez Kantar Public dla Gazety Wyborczej. Dalej czytamy, że niecałe 2 tygodnie po porażce rządów PiS w Brukseli, zauważmy, że ten powód jest aż wymieniany w artykule, więc nawet tutaj jest podawana tak jakby przyczyna tego spadku PiSu i wzrostu u Platformy. PiS 27%, Platforma 3 punkty mniej, Kukiz 11%, Nowoczesna 8%, SLD na granicy progu, PSL i Razem po 3%, Korwin 2%. Tutaj także brak danych o próbie, ale spekuluję, że wynosi około 1000 osób, dlatego iż na mniej więcej takiej ilości przebadanych osób przeważnie przeprowadza się sondaże. Zobaczcie, jak bardzo za sprawą jednego aspektu zmieniły się ogólne nastroje. To może mieć też inne wyjaśnienie, o którym powiem nieco potem, jeszcze w tym odcinku. Ciekawa sprawa. Zwróćmy uwagę na przykład partii Wolność, poparcie 0 a 3%. Twórcy sondaży zawsze mogą powoływać się, że błąd statystyczny, że respondenci akurat tak się ułożyli, etc.
Świetna furtka do obrony, nieprawdaż? Do czego zmierzam? Do tego, że tego typu wyniki mogą mieć związek z wielkością próby. O tym postaram się przygotować jeden z kolejnych odcinków, mianowicie różnica w sondażu, gdzie próba wynosi 1000 i 5000 osób. Ale już teraz chciałbym zaprezentować jeden z wyników moich pomiarów. Tak wygląda wynik tego badania. Po lewej jest rzeczywiste poparcie, które jest przedstawione tym niebieskim kolorem. Dla partii A wynosi 30%, dla B 20%, dla C 15% i tak dalej. Na czerwono wynik badania przy tak częstej próbie wynoszącej 1000 osób lub coś koło tego. A na zielono to samo, ale dla próby 5000 respondentów. Oczywiście każde badanie nie wyszło w taki sposób, ale takie jak tutaj też się zdarzały i nie należały wcale do rzadkości. Zwróćmy uwagę na poparcie rzeczywiste, czyli niebieskie i przy próbie 1000 osób, czyli czerwone. I zwłaszcza przy partiach B i C. A próba 5000? Tutaj wyniki są bardziej zbliżone do rzeczywistości. Natomiast w partiach B i C widzimy straszną dysproporcję w stosunku do rzeczywistości. Moje pytanie, co się stanie, jeżeli będziemy wyrzucać wyniki, które wyszły w taki sposób, gdzie wynik nie jest zadowalający? Nie mówię, że tutaj, ale tak ogólnie. Delikatnie mówiąc, będziemy mieć wpływ na ustawienie wyników wyborów. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku. Zmarnowany głos. Nie będę głosował na moją ulubioną partię, bo ma małe poparcie w sondażach. Więc przez 5% próg mój głos nie dość, że może pójść na zmarnowanie, to jeszcze na rzecz tej partii, która jest dla mnie największym złem, to zagłosuję na mniejsze zło. I to może być jedną z przyczyn, dlaczego sytuacja u nas wygląda tak, a nie inaczej. To znaczy na przykład zagłosowałbym na moją partię, ale sondaże dają jej niewielkie szanse wejścia do Sejmu, ryzykuję tym, że mój głos zostanie zmarnowany, więc zagłosuję na dla mnie osobiście mniejsze zło, czyli na przykład albo PiS, albo PO, bo tak chyba to wygląda najczęściej. Sondaże mogą mieć właśnie taką rolę ustawiania wyników wyborów, by samospełniające się proroctwo spełniło się, bo większość, nie mówię wcale, że wszyscy, ale większość patrzy na wybór pod kątem sondaży, ocenia wyniki i własne przyszłe głosy właśnie przez ten pryzmat. I właśnie chodzi o tą większość, aby ją przekonać, bo sondażami bardzo łatwo to zrobić. O wyniku wyborów decydują, brzydko mówiąc, ale masy. Dlatego stosowane są tego typu sztuczki. I niepublikowanie tych sondaży, które wyszły nie po myśli, również zalicza się do tego. Zastanówmy się, przecież nie wiemy o sondażach, które nie zostały opublikowane. Można tutaj nawet przytoczyć źródło, jakim jest film pana Konrada Daniela z Podziemnej TV, link w opisie. Ciekawą sprawą jest dla mnie też ta perełka, nie dotycząca akurat wyników wyborów.
Usunięcie sondy, której wynik wyszedł nie po myśli i zapewne miał za zadanie zdyskredytować Janusza Korwin-Mikkego, jak podaje Wolność 24. Sonda dotyczyła bardzo kontrowersyjnej treści inteligencji kobiet. A w Stanach Zjednoczonych co się stanie, gdy spytam więcej demokratów niż republikanów podczas sondażu wyborczego? Wynik będzie wiadomy. Sekretarz Hillary Clinton będzie miała dużo większą przewagę niż obecny prezydent Donald Trump. Tak też było, mówił o tym pan Mariusz Max-Kolonko. Ja też trochę wcześniej, przeglądając dokładniejszy opis jednego z sondaży, na to trafiłem. Ale ile osób dokładnie analizuje każdy sondaż? Ja chciałem sprawdzić to tylko z czystej ciekawości i jeden jedyny raz. I akurat trafiłem. Kolejna sprawa. Co się stanie, jeśli nie będę pokazywał najbardziej wiarygodnych sondaży, a tylko te, które mogą pójść do opinii publicznej? Już z samym tym stwierdzeniem może kojarzyć się próba zmanipulowania wyborców. Następna sprawa. Media. Partia pana Ryszarda Petru była bardzo często w mediach, zwłaszcza na początku swego istnienia i jej super poparcie było ukazywane. Pokazywanie Adriana Zandberga i partii Razem w środkach masowego przekazu. Przypuszczenie, że cel był jeden, wpłynięcie na wyborców, wydaje się całkiem realny. Mimo że tam się nie udało, bo głosy rozłożyły się tak, że ani Zjednoczona Lewica, ani Razem nie weszło do Sejmu, to to jest właśnie smutne, że co jest w mediach, to istnieje, wszyscy o tym wiedzą. Tą drogą można wygaszać prawdziwe problemy i pokazywać nieistotne, a nawet próbować zniekształcić rzeczywistość dokładnie jak z mniej wygodnymi sondażami, aferami i skandalami. Czym były sondaże przed wyborami prezydenckimi? Paweł Kukiz 5% poparcia, Bronisław Komorowski niemal połowa. Próbą ustawienia wyników wyborów, która się nie udała. W Stanach to samo. I na koniec jeszcze jedno, bodajże pan Mariusz Max-Kolonko o tym mówił, jeśli mnie pamięć nie myli, to właśnie mniej więcej w okresie listopada ubiegłego roku, że ci, którzy przeprowadzają badanie, znają prawdziwe wyniki wyborów, niepublikowalne, natomiast publikowalne są inne. To jaki może być cel tego, że ma się dane rzetelniejsze, a publikuje się inne? Ja widzę tylko jedną możliwość, aby wpłynąć na wyborców. Podobno sztab Hillary Clinton znał wyniki oficjalne, tyle tylko, że o nich się nie mówiło. A co by się stało, gdyby się powiedziało, że Hillary Clinton nie ma więcej jak 98 lub nawet 99% szans na wygraną? Jej szanse mogłyby spaść, ale tutaj dochodziła też sprawa powtarzania w kółko, że Hillary Clinton wygra. Dziękuję za uwagę.